Dzień dobry, witam serdecznie we Vlogmasie. Dzisiaj Vlogmas dzień numer 1. Dzisiaj jest 1 grudnia, godzina 6 rano. Ja wstałam, ubrałam się i szykuję się do pracy. Piję właśnie sobie czekoladową inkę. Jestem bardzo podekscytowana Vlogmasem. Mam mnóstwo pomysłów na to, jak mają wyglądać filmy, co będziemy wspólnie robić. To jest mój pierwszy w życiu Vlogmas. Bardzo się cieszę, że będę mogła w tym roku spędzić z Wami ten czas przygotowania się do świąt. Wiem, że grudzień może być stresujący, jest bardzo dużo pracy i też wszystkie przygotowania do świąt, do Wigilii. I mam nadzieję, że te vlogi będą dla Was fajną odskocznią, że będziecie mogli się przy nich odprężyć i będą umilały Wam czas. Także ja teraz skończę pić moją kawę i podmaluję się trochę, a potem idę do pracy. Widziałam, że w innych częściach Polski już spadł śnieg, a u nas w Krakowie jeszcze nie ma śniegu. Szkoda, bo miałam nadzieję, że zaczniemy vlogmas tak prawdziwie zimowo. Ja bardzo lubię, gdy spadnie śnieg, bo od razu robi się jaśniej. Siadłam przy stole i jest dużo lepsze światło niż tam, gdzie nagrywałam wcześniej. Więc myślę, że tutaj będę nagrywać moje początki do vlogmasów, bo teraz jest bardzo długo ciemno i szukam zawsze jak najlepszego światła, żeby było mnie widać. Wczoraj oglądałam bardzo dużo vlogmasów, dlatego teraz zapiszę sobie w zeszycie wszystkie pomysły, wszystkie inspiracje, tak żebym o niczym nie zapomniała i miała na wszelki wypadek małą ściągawkę i taki mniej więcej plan na to, jak będą wyglądały odcinki w grudniu. Jest dopiero godzina 15, a już jest bardzo ciemno. Idę właśnie na zakupy po kalendarz adwentowy. Widziałam na vlogach innych dziewczyn, że bardzo często otwierają kalendarze adwentowe, więc Mam nadzieję, że jeszcze 1 grudnia uda mi się jakiś dorwać. Udało mi się znaleźć półkę z czekoladowymi kalendarzami adwentowymi. Są takie ładne, tradycyjne. Jest dzisiaj nawet promocja 4 w cenie 3. Ale myślę, że z niej nie skorzystam, bo tylu aż nie potrzebuję. Są już przebrane, jest mały wybór, ale wybiorę sobie jeden z nich. O, zobaczcie, jest nawet kalendarz z ekologicznymi krówkami w 5 rodzajach. Jestem bardzo ciekawa, jak smakują. Ale śmieszne są te Mikołaje. <laughs> Piękne są te świąteczne opakowania ptasiego mleczka. O, jest też kalendarz adwentowy z Kindera. Wróciłam z zakupów. Dzisiaj to były wyjątkowo słodkie zakupy. Wcześniej mówiłam, że nie będę korzystała z tej promocji kup 4, zapłać za 3, a jednak skorzystałam, bo zorientowałam się, że to jest promocja na wszystkie świąteczne czekoladki i słodycze, więc zrobiłam zapasy już na Mikołajki i święta Bożego Narodzenia. Kupiłam mini marshmallow, bo mam w planie zrobić gorącą czekoladę w kolejnym filmie. Takie mini pianki są bardzo fajne do udekorowania kubka z gorącą czekoladą albo z jakąś fajną kawą, dlatego je kupiłam. Dla dzieci, które mam w rodzinie, kupiłam misie z Lindta i też bałwanki.
Nie jestem w stanie kupić prezentów dla wszystkich dzieci, więc chociaż taki mały poczęstunek od cioci Danusi. Dla mojego bratanka na Mikołajki kupiłam taki zestaw z misiami. Wszystkie są z mlecznej czekolady nadziewanej kremem mlecznym. Bardzo Wam polecam czekoladę z Lindta, mi bardzo smakuje. To jest moja ulubiona czekolada. Szczególnie takie czerwone baryłki są moje ulubione. Jeżeli jesteśmy w temacie gorącej czekolady, to kupiłam czekoladę. Wzięłam dwie klasyczne mleczne, jedną gorzką 64% i białą. Wzięłam jeszcze taką świąteczną choinkę z Milki. W środku jest 5 różnych rodzajów takich pralinek. Do gorącej czekolady będzie mi też potrzebna śmietanka kremówka. Kupiłam jeszcze dalkowski likier o smaku słonego karmelu, który lubię czasami dodać do kawy lub gorącej czekolady. I poszłam dzisiaj specjalnie po kalendarz adwentowy i wybrałam kalendarz z góralków. Góralki kojarzą mi się zazwyczaj z batonikami, a tutaj są baryłki, takie świąteczne jajka, mleczne, kakaowe i z masłem orzechowym. I ten kalendarz jest na 24 dni. I dzisiaj na wieczór kupiłam sobie jeszcze Pringlesy. Dzisiaj mam w planie obejrzeć jakiś świąteczny film, więc będą fajnym umileniem wieczoru. Doleję sobie kapkę tego likieru. Na dobry początek vlogmasa będzie kawa z prądem. Przed chwilą przyszedł kurier z kurtyną świetlną, którą zamówiłam na Allegro. To są takie lampki 3 metry na 3 metry. I niestety paczka przyszła cała zgnieciona. Testowałam lampki i lampki świecą. O, zobaczcie, jak ładnie świecą. Są różne programy. Jest 8 różnych programów.
Jest też taki mały pilocik i na pilocie jest opcja przyciemniania. I próbuję tutaj, naciskam, naciskam i mam wrażenie, że lampki cały czas świecą z taką samą mocą. O, czekajcie, ustawię na taki program, co lampki świecą cały czas. Naciskam na pilot i nic się nie dzieje. Lampki świecą cały czas tak samo mocno. Teraz naciskam na plusik i też nie widać żadnej zmiany. Także nie wiem jeszcze, co z tym zrobię, bo miałam nadzieję, że będzie można je troszkę przyciemnić, bo świecą dosyć mocno. I tak tutaj jest cały czas kabaczek, który <laughs> czeka na zrobienie. Bo jedna z Was pisała o dżemie dyniowo-pomarańczowym i chyba zrobię z tego dżem, bo wydaje mi się, że taki dżem dyniowo-pomarańczowy będzie pyszny i to bardzo oryginalny pomysł na coś z dyni. Jeszcze o tym nie słyszałam, więc bardzo bym chciała wypróbować.
To już wszystko na dzisiaj. Idę edytować film i potem oglądać telewizję. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że będziecie ze mną przez cały vlogmas. Jeżeli chcecie być na bieżąco i nie ominąć żadnego filmu, to zachęcam do zostawienia subskrypcji. No i oczywiście kciuka w górę, jeżeli ten film Wam się podobał. Dziękuję bardzo za oglądanie, miłego wieczoru i do zobaczenia.